Zanim zaczniemy, chciałbym podkreślić, że ten film ma na celu edukację i rozrywkę. Nie mam zamiaru obrażać czyichkolwiek przekonań czy uczuć religijnych. Moim celem jest przybliżenie Wam fascynującego świata greckich mitów, więc usiądźcie wygodnie i przygotujcie się na odkrywanie tajemnic starożytnego Olimpu w sposób, który, mam nadzieję, okaże się zarówno pouczający, jak i zabawny. Zapraszam do oglądania. Witajcie w świecie, gdzie logika jest na urlopie, a niespodzianka to słowo dnia. Każdego dnia. Zacznijmy od chaosu. Nie, nie mówię o moim pokoju,
A tutaj jakiś syf.
ale o prapoczątku wszechświata, według Greków. Z tego kosmicznego bałaganu wyłania się Gaia, nasza nadopiekuńcza Matka Ziemia, która stwierdza, że to dobry dzień na stworzenie nieba, więc po prostu to robi. I tak oto powstaje Uran. Tak, urodziła go sama z siebie i nie? Nie chodzi mi bynajmniej tu o planetę, tylko dosłownie niebo. Teraz Uran i Gaia tworzą dość nietypową rodzinę, mając dzieci, które śmiało można nazwać dosyć oryginalnymi. Mamy tu cyklopy, sturęki hekatoncheiresów i tytanów. Wśród tych ostatnich było sześć córek i sześć synów. Teja, kojarzona z jednością i blaskiem. Temida, bogini sprawiedliwości. Mnemosynę, bogini pamięci. Febe reprezentowała jasność i proroczy umysł. Tetyda, często identyfikowana z wodami i nurtami morskimi. Reja symbolizowała płodność i macierzyństwo. Okeanos reprezentował on wszystkie ciała wodne, będąc źródłem rzek, strumieni i studni. Kojos symbolizował umysł i rozumienie. Hyperion reprezentował światło słoneczne. Był ojcem między innymi Heliosa, czyli słońca, Selene, czyli księżyca i Eos, czyli świtu. Japetos, kojarzony z czasem życia ludzkiego i śmiertelnością. Był ojcem między innymi Prometeusza i Atlasa. Krios był mniej znanym tytanem, nie przypisuje mu się za wiele. I Kronos, który był ojcem Zeusa, ale nie uprzedzajmy faktów, a raczej mitów. Uran, mając wyraźne problemy z akceptacją bycia ojcem roku, postanawia schować swoje pociechy w najgłębszych zakamarkach ziemi. Nie bez powodu. Dowiedział się z przepowiedni, że jego dzieci będą chciały odebrać mu władzę, co Gaia odbiera, no powiedzmy, że nie najlepiej. Tak więc w Tartarze wylądowali prawie wszystkie jego dzieci, oprócz Kronosa, tego najmłodszego. Tartar to głęboka, mroczna otchłań, nie mylić z Tatarem albo z Tartakiem. W zasadzie Tartar jest interpretowany także jako jedno z pierwszych bóstw, tuż obok Gai. Ale z greckimi mitami jest tak, że często były przekazywane ustnie z pokolenia na pokolenie lub spisywane były przez różne osoby, więc stąd mogą pochodzić niespójności. W odpowiedzi na to Matka Ziemia, rozgoryczona rodzicielskim podejściem Urana, motywuje najmłodszego tytana Kronosa, by ten trochę przystrzygł ambicje tatusia. Dała mu sierp, którym odciął mu... Nie mogę tego powiedzieć, ale Kronos postarał się, żeby jego ojciec już nie miał więcej dzieci. I to, czego go pozbawił, wylądowało w morzu, z którego potem wyszła Afrodyta. A z krwi, które spadły na ziemię, pojawiły się inne mityczne stworzenia, takie jak furie i melijscy giganci. To był koniec Urana i początek ery Tytanów.
Po dramatycznym finale Urana nastała nowa era. Czas, w którym Kronos, najmłodszy z tytanów, poślubił swoją siostrę Reję. Tak, siostrę. I wstąpił na tron. W mitologii greckiej ten czas jest opisywany jako złota era, okres pokoju i dobrobytu. Ale jak to z losem bywa, jego nie przewidzisz, w przeciwieństwie do przepowiedni, którą usłyszał Kronos. A mianowicie, że obali go własne dziecko. Tak, dokładnie to samo było z Uranem. Mogła to być ta sama przepowiednia, tylko że puszczono drugi raz. Ale nie ma na to dowodów. Swoją drogą, według mitologii greckiej, to właśnie Gaia przewidziała upadek Kronosa. Już się pogubiłem. Jeśli chodzi o przepowiednię Urana, no to nie wiadomo, kto mu to przewidział, ponieważ było tam mnóstwo proroków i tak dalej. Ciekawe skąd, skoro Gaia i Uran byli pierwsi. Ale cóż, to jest mitologia, nie można brać wszystkiego na poważnie. Generalnie Kronos nie wiedział, które z dzieci go obali, dlatego postanowił pozbyć się wszystkich przez ich połykanie. Mam na myśli, że je zjadał. W sensie po urodzeniu, nie przed. Według mitologii Kronos wiedział o przepowiedni przed narodzinami dzieci. Dlaczego więc nie przestał ich, no wiecie, robić? Nie wiadomo. No i może to dobrze, bo przynajmniej jest o czym opowiadać, a to dopiero początek. Prawdopodobnie każdy kojarzy pociechy Kronosa, czyli Hestia, Demeter, Hera, Hades, Posejdon i Zeus. Zjadł je wszystkie, oprócz Zeusa, bo nie spodobało się to Rei, czyli jego siostrożonie, i dała mu do zjedzenia kamień zawinięty w pieluszkę. Ja tego nie zmyślam, taka właśnie jest mitologia grecka. Kronos, wyraźnie nie mając najlepszego oka do detali, połknął kamień, myśląc, że to jego syn, a Reja schowała go w jaskini na Krecie. Na kretyńskiej wyspie, sorry, na kreteńskiej wyspie, bo to była Kreta, nie Kryta. Zeus był chroniony i wychowywany z dala od swojego niebezpiecznego ojca. Legenda mówi, że koza o imieniu Amalteja dostarczyła mu pożywienia, a jej skóra później stała się słynną egidą, czyli tarczą Zeusa. Dodatkowo grupa wojowników znanych jako Kureci chroniła młodego Zeusa, hałasując swoją bronią, żeby zagłuszyć płacz od Zeusa, co uniemożliwiało Kronosowi znalezienie go. W tej ukrytej i bezpiecznej siedzibie Zeus dorastał, gromadząc siłę i mądrość. Kiedy osiągnął dojrzałość, na scenę wkroczyła Metis, czyli jedna z Tytanid, czyli żeńska wersja Tytana, córka Tetydy i Okeanosa. Tak, oni też byli rodzeństwem. Wszystko pozostaje w rodzinie. Opracowali plan, w którym Reja podaje Kronosowi, czyli ojcowi Zeusa i wujka Metis, lek pomieszany z miodem, który zmusił Kronosa do zwrócenia swoich dzieci.
Dobry plan.
Zeus uwolnił swoje rodzeństwo, czyli Hestię, Demeter, Herę, Hadesa i Posejdona, którzy połączyli swe siły i rozpoczęli wojnę zwaną Titanomachia. Chyba tak się to czyta. Wyraz ten z greckiego oznacza dosłownie wojnę tytanów, w której walczyli tytani kontra bogowie olimpijscy. Po jednej stronie walczył Kronos wraz ze swoimi braćmi. Siostry nie walczyły w tej walce i Okeanos też nie walczył w tej walce. Postanowił pozostać neutralnym. Schował się wraz z Tetydą i Herą w bezpieczne miejsce. Generalnie nie wszyscy poszli się bić, ponieważ po stronie Zeusa walczył tylko Posejdon i Hades, a potem dołączyła do nich bogini Styx, czyli córka Okeanosa, który namawiał ją, żeby dołączyła się do Zeusa. Jednak nie był taki neutralny ten Okeanos. Styx zabrała ze sobą czwórkę swoich dzieci. Nikę, czyli tę od butów. Nie no, żarcik, ale wiadomo, skąd firmy zapożyczają nazwy. Nike reprezentowała zwycięstwo. Kratosa, czyli uosobienie siły, Zelosa, czyli rywalizację i Bie, czyli moc. Wojna trwała dziesięć lat, kiedy to starcia pomiędzy bogami i tytanami spowodowała drżenie ziemi, płonęło powietrze, woda wrzała, a niebo skrzypiało i jęczało. Następnie Gaia interweniowała i powiedziała Zeusowi, że zwycięstwo będzie zapewnione, jeśli uwolni Hekatoncheiresów i Cyklopów z ich więzienia. Zeus udał się więc w głąb Tartaru i tam walczył z potężnym Kampe, zabijając smoczą straż i uwalniając więźniów. Okazało się to mistrzowskim posunięciem, ponieważ po uwolnieniu Cyklopi, którzy byli wykwalifikowanymi rzemieślnikami, stworzyli dla Zeusa jego pioruny, trójząb dla Posejdona i hełm niewidzialności dla Hadesa. Jeszcze bardziej przydatni dla Zeusa byli Sturency, gdyż po przywróceniu zdrowia po spożyciu ambrozji i nektaru byli tak potężni, że mogli rzucać górami niczym pociskami artyleryjskimi. Mówiono, że tytani też wzmocnili swoje szeregi, ale Zeus był teraz nie do powstrzymania i ze swojego rydwanu prowadzonego przez Nikę zrzucał swoje błyskawice. Natomiast Hades ubrał swój hełm niewidkę, czmychnął do obozu tytanów i zniszczył ich uzbrojenie, co przeważyło szale na stronę bogów. Wtem zapanowała era bogów olimpijskich. Po dziesięciu latach zaciętych bojów Zeus dotrzymał obietnicy i ukarał wszystkich, którzy mu się sprzeciwili, wysyłając ich do Tartaru. Natomiast dla Atlasa miał specjalną karę. Musiał dźwigać sklepienie niebieskie. To chyba kojarzy każdy, że jest taki facet, który trzyma na plecach właśnie taką kulę. No to właśnie jest Atlas. I on dostał karę od Zeusa. Tak było. Siostry Kronosa, czyli Tytanidy, nie były karane za titanomachię, gdyż nie brały w niej udziału. Podobnie Okeanos, który pozostał neutralny, zachował swoją rolę jako personifikacja mitycznej rzeki otaczającej świat. Co ciekawe, Posejdon był bogiem morza i ważną postacią na Olimpie. Okeanos jest utożsamiany z oceanem i wszystkimi wodami, a Posejdon jest bogiem morza i trzęsienia ziemi. Generalnie Okeanos jest starszy od Posejdona, dlatego teoretycznie powinien mieć większą władzę, ale Posejdon jako brat Zeusa dostał lepszą robotę na Olimpie. To jest pierwszy przypadek nepotyzmu w historii. Sojusznicy Zeusa zostali nagrodzeni. Styx została boginią rzeki mocy, a jej dzieci miały dostać uprzywilejowane stanowiska na Olimpie. Metis została pierwszą żoną Zeusa, to jest ta, która pomagała mu w tej jaskini. Wtem świat został podzielony dla trzech braci. Hades został panem zaświatów, Posejdon został panem wód, a Zeus został panem niebios, a wraz z nim stanowisko najważniejszego z bóstw. Jednak na ziemi został ktoś, kto nie był zadowolony z wyniku walki. A była to Gaia. Chociaż jej dzieci, Sturency i Cyklopi, zostali uwolnieni z Tartaru, w podziemiach wylądowali inne ich pociechy, czyli Tytani. A teraz zwrot akcji. Zeus dowiaduje się o przepowiedni, w której to jego dzieci mają go obalić. Tak, trzeci raz ta sama historia.
Metis, czyli wnuczka Gai, zostaje pierwszą żoną Zeusa, czyli wnuka Gai. Nadal wszystko pozostaje w rodzinie. Zeus dowiaduje się, że jego syn go obali. Więc co postanawia zrobić? A. Zamyka dzieci w Tartarze. B. Opuszcza kraj i zmienia nazwisko. C. Podrzuca dzieci Posejdonowi. I D. Zjada swoją pierwszą żonę. Tak jest, odpowiedź D jest prawidłowa. Żeby historia się nie powtórzyła, Zeus zjada swoją żonę, kiedy była ona w ciąży. Następnie boli go głowa, ale tak mocno, że nawet Panadol nie działa.
Na to, co mi dolega, Panadol nie pomoże.
Dlatego Hefajstos rąbnął go w głowę siekierką.
Siekierka!
Wtem urodziła się Atena, która została boginią mądrości, wojny i rzemiosła, co odzwierciedlało cechy zarówno ojca, jak i matki. No, zjadł swoją żonę, więc trzeba było znaleźć kolejną. Zeus po pokonaniu tytanów, objęciu władzy i zjedzeniu swojej pierwszej żony, szukał porady u Temidy. Jej rola jako doradczyni była niezwykle ważna w utrzymaniu porządku i harmonii wśród bogów i na ziemi. Temida, będąc uosobieniem boskiego prawa, pomogła Zeusowi utrzymać i zorganizować nowy porządek świata. No i skoro już pracowali razem, nie było trudno o romans. I z ich połączenia powstały kolejne mityczne istoty. Między innymi Horai, to były boginie pór roku, i Moiry, czyli boginie losu. Wychodzi na to, że Zeus miał związki jedynie ze swoimi siostrami, ciotkami, kuzynkami. Ostrzegam, że ze swoimi braćmi, wujkami i kuzynami nie miał. Nie, nie miał, bez przesady. <laughs> Aż tak, aż tak powalona ta mitologia nie jest. Jeśli chodzi o Zeusa i Demeter, to ich potomstwem była Persefona, która została uprowadzona przez swojego wuja Hadesa prosto do podziemi. Mit ten opisuje, jak smutek Demeter po utracie córki spowodował, że ziemia stała się jałowa, co doprowadziło do pierwszej zimy. Demeter odmówiła przywrócenia urodzaju, dopóki jej córka nie zostanie jej zwrócona. Ostatecznie Zeus interweniował, by Persefona mogła spędzić część roku na ziemi z matką, co przyniosło wiosnę i lato, i część roku z Hadesem w podziemiach, co przyniosło jesień i zimę. Nie zapomnijmy, że najważniejszą żoną Zeusa była Hera i z ich połączenia też powstało mnóstwo dzieci, między innymi Ares, bóg wojny, Hefajstos, bóg kowal. Co? Przecież Hefajstos już był. Kiedy Metis była jego żoną, bo to on rozłupał mu głowę. No tak, lecz niektóre źródła podają różne informacje. W jednej było napisane, że Hera urodziła Hefajstosa samoczynnie. Grecka mitologia jest pełna zawiłości i niespójności. Hera zachowała status żony Zeusa aż do końca mitologii, mimo że nie była jego ostateczną dziewczyną. Dziewczyną to chyba złe stwierdzenie, ale kochanka jakoś niefajnie brzmi. Mniejsza o to. Hera, kiedy dowiedziała się o zdradach męża, mściła się na jego kobietach. Na przykład Io była kapłanką Hery. Kiedy Zeus ją zauważył, no wiadomo co było dalej, powiedzmy, że się w niej zabujał. Hera, kiedy się o tym dowiedziała, zmieniła Io w jałówkę i wysłała za nią muchę, która ją kąsała, zmuszając ją do ciągłej wędrówki po świecie. Kiedy dotarła do Egiptu, Zeus przemienił ją z powrotem w kobietę, a potem wiadomo, i urodziła mu syna Epafosa, który był potem ważny w mitologii egipskiej. Daj znać w komentarzu, jeśli chcesz, żebym zrobił podobny materiał o mitologii egipskiej. Jeśli zapytacie o najdziwniejszy związek Zeusa, to był to związek z Ledą, w którym Bóg bogów przemienił się w łabędzia, żeby zwabić Ledę, która potem znosi jajo, z którego... która potem znosi jajo, z którego wyłaniają się dzieci, między innymi Dioskurowie i Helena Trojańska, której porwanie przez Parysa doprowadziło do wojny trojańskiej. Tak, to ta wojna z tym koniem, gdzie żołnierze się schowali i potem tam przez bramy przeszli, to, to zna chyba każdy, nie? To było nawet w Asterixie i Obelixie chyba. Wracając do Ledy. Miała ona też męża, króla Sparty, Tyndareosa. I w noc, kiedy nawiedził ją Zeus, tuż potem nawiedził ją jej mąż. Więc kiedy z jaja urodzili się Dioskurowie, którzy byli bliźniakami, jeden był synem Zeusa, a drugi synem króla Sparty. Generalnie mówiłem już o tym w jednym z odcinków. Były jeszcze kobiety takie jak Kalisto, matka Arkasa, która została przemieniona w gwiazdozbiór Wielkiej Niedźwiedzicy przez Herę. Danae, matka Perseusza. Zeus przemienił się w złoty deszcz. Sorry, <laughs> złoty deszcz, wiadomo jaki złoty deszcz. Zeus przemienił się w złoty deszcz, by dostać się do niej. Europa, Zeus uprowadził ją, przyjmując postać byka. Alkmena, Zeus przyjął postać jej męża, żeby ją uwieść. Czy Zeus robił coś innego oprócz podrywania innych żon oraz zdradzania swojej? Tak, między innymi karał innych. Chyba każdy słyszał o Prometeuszu. Jego najbardziej rozpoznawalnym czynem jest kradzież ognia od bogów olimpijskich i podarowanie go ludzkości, co przyniosło im technologię, wiedzę i cywilizację. Ej, sorry, masz może ognia? A co ja k***a, Prometeusz? Kiedy Zeus się o tym dowiedział, tak się wkurzył, że przykuł Prometeusza do skały, a jego wątroba była pożerana przez orła, która potem mu odrastała i tak w kółko. W dzień była zjadana, a w nocy mu odrastała. Do pewnego momentu, aż przybył Herakles. Albo Herkules, jak kto woli. Imię Herkules pochodzi ze starożytnego Rzymu, a Herakles ze starożytnej Grecji. Stąd jest ta różnica. Co ciekawe, w greckim Hera oznacza żonę Zeusa, a Kleos oznacza chwała, czyli chwała Herze. Także Herakles można zrozumieć jako chwała Herze. To dość ironiczne, biorąc pod uwagę, że Hera była jego zaciętą wroginią przez większość jego życia, ponieważ był on dzieckiem Zeusa i śmiertelniczki Alkmeny. Dostał on dwanaście prac do wykonania, aby odkupić swoje grzechy. Ponieważ Hera zesłała na niego atak obłędu, w którym ukatrupił swoją żonę Magerę, i ich dzieci. Kiedy świadomość do niego wróciła i zrozumiał, co zrobił, udał się do wyroczni, która nakazała mu udać się do Myken, do króla Erysteusza i wykonywać jego polecenia przez dwanaście lat, aby odkupić swoje winy. Generalnie ten król działał na polecenie Hery, więc Herakles dostał zadania niemal niemożliwe do wykonania, takie jak pokonanie Hydry lub przyprowadzenie Cerbera z podziemi. I między tymi zadaniami, idąc przez Kaukaz, spotkał Prometeusza, który był przywiązany do skały i orzeł pożerał mu wątrobę. I Herakles się pyta, ej, co robisz? On, jestem przywiązany do skały, nie widać? No i Herakles pozbył się orła i uwolnił Prometeusza. To był syn Zeusa i Danae, tej
Tej. Której?
od złotego deszczu. I on też miał sporo przeżyć. Na przykład walczył z Meduzą, to ta, co miała wężowe włosy i która spojrzeniem potrafiła zamienić ludzi w kamień. Był to spory problem na tamte czasy, bo nie było jeszcze <laughs> Calgonu. Misja pokonania Meduzy została zlecona przez króla Polidektesa. W trakcie tej misji otrzymał pomoc od innych bogów, między innymi skrzydlate sandały od Hermesa, tarczę lustrzaną od Ateny, a także hełm Hadesa. Ale to nie wszystko. Perseusz odwiedził Graje, siostry Meduzy, aby dowiedzieć się, gdzie znajduje się Meduza. Były to istoty, które wspólnie posiadały jedno oko i jeden ząb. Perseusz podstępnie zabrał im oko i ząb, zmuszając je do zdradzenia lokalizacji Meduzy, jak również informacji o potrzebnych przedmiotach do pokonania jej. Ja, ja tego nie zmyślam, właśnie taka jest mitologia. Użył tarczy, żeby się do niej zakraść i szybkim ruchem odłączył jej głowę od reszty ciała. Następnie uciekł na latających butach. Po powrocie do domu Perseusz zastał swoją matkę Danae i jej opiekuna, rybaka Diktysa, uciekającego przed królem Polidektesem, który próbował zmusić Danae do małżeństwa. Perseusz użył odciętej głowy, żeby zamienić go w kamień, jego i jego dworzan, ratując tym swoją matkę. Nie mogli po prostu odlecieć na tych butach? W mitologii greckiej było pełno bohaterów. Między innymi Achilles był największym bohaterem walczącym pod Troją. Asklepios, znany jako uzdrowiciel i bohater, który został później uznany za Boga, miał moc wskrzeszania ludzi. Atalanta, jedna z nielicznych kobiet bohaterek, które były w greckich mitach, znana ze swoich umiejętności łowieckich i szybkości. Tezeusz, bohater ateński, znany z pokonania Minotaura na Krecie. Odyseusz, król Itaki, znany z długiej i pełnej przygód drogi powrotnej do domu po wojnie trojańskiej, opisanej w Odysei. Serio, mógłbym gadać o tym dwa tygodnie, bo okazuje się, że w dzisiejszych czasach wszystko z mitologii wydaje się absurdalne. Zabawy dla dorosłych z udziałem swojej rodziny, supermoce, walki z potworami, niepokonane poczęcia. Kiedyś w to wierzono, ponieważ tak tłumaczono sobie niezrozumiałe zjawiska. Pojawiła się burza? Pewnie Zeus jest wkurzony. Powódź? Pewnie zdenerwowaliśmy Posejdona. Ktoś umarł? No pewnie Hades go wzywa. Dzisiaj wiele rzeczy idzie wyjaśnić w naukowy sposób. Z czasem mitologia grecka przestała być uważana za religię, a jedynie za zbiór opowieści. Takie wierzenia nazywa się helenizmem. Jednak w Grecji w dwa tysiące siedemnastym roku postanowiono, że helenizm znowu będzie religią i ciągle próbuje się kultywować tradycje. Pozostaje nam tylko zadać parę pytań.
Dlaczego w polskich szkołach uczy się mitologii greckiej? Ponieważ stanowi ona integralną część dziedzictwa kulturowego i literackiego. Służy jako narzędzie do rozwijania wyobraźni, krytycznego myślenia oraz zrozumienia humanistycznych wartości. Studiowanie mitologii pozwala na lepsze zrozumienie wielu kulturowych, literackich i artystycznych odniesień, a także pomaga kształtować postrzeganie świata, moralności i etyki. Mimo że historie te są pełne fantastycznych elementów, dostarczają ważnych lekcji na temat ludzkiej natury i zachowań społecznych. Czy nauczanie mitologii greckiej z jej elementami przemocy i niemoralnymi działaniami jest właściwe? Mity greckie, choć zawierają elementy przemocy i niemoralnych zachowań, stanowią okazję do dyskusji na temat etyki, moralności i ludzkiego zachowania. Ważne jest, żeby uczniowie byli w stanie rozróżnić mit od rzeczywistości i wykorzystywali te opowieści jako platformę do rozwijania umiejętności interpretacyjnych. W kontekście edukacyjnym mity mogą być używane do eksploracji uniwersalnych tematów ludzkiego doświadczenia, zachęcając uczniów do refleksji nad własnymi wartościami i wyborami moralnymi. To był długi odcinek. Dzięki za oglądanie do końca. Widzimy się wkrótce.